Możesz sprzedać stacyjkę D J-ską, będziesz miała więcej pieniędzy. No właśnie tak się zastanawiam, czy tego nie opchnąć. Maciuś mi tu zrobił taki mikrosponsoring. Dwa tysiące! Opycham! <laughs> Proste. Już nie mam żadnych dylematów. Dobra. To teraz tak. To przestawię na razie tutaj. To przestawię na razie tutaj. To w końcu mogę sobie, słuchajcie, działkę wyrównać. To za te milion hajsów wyrównam sobie działeczkę. O. I perfekto. Ty mieszkasz w takim, za, prze-, za przeproszeniem, kurwidołku. <laughs> Oj, tam pierdolnik przed domem od razu. Wszystko pod kontrolą. Dobra, i teraz, y, mogę cały dom troszkę przesunąć w głąb i tak go w taką literkę L zrobić. Ale mam tylko trzy tysiące, więc to tak... Nie wiem, co mi z tego przyjdzie. Dobrze. Czy tu mogę budować ścianę? Tu mogę. Tu mogę? To, to czemu wcześniej tu nie mogłam? Co to miało być? A, bo to tutaj jest. Okej, dobra. To teraz tak. Słuchajcie, po prostu młociowe rewolucje teraz będą tutaj się dziać. Ja wam pokażę, jak się buduje. Czy mam alarm przeciwwłamaniowy? A kto by się chciał do mnie włamać? Z pieczu, proszę cię. <laughs> Ale chyba jest. Dobra, i teraz tak, to łóżko tutaj, serduszko tutaj. Oczywiście trzeba na farbie oszczędzać, bo to nie ma tak, że wiecie. To nie są te części Simsów, gdzie tutaj ym, nie trzeba uważać na takie rzeczy. Tutaj wszystkie pieniążki się przydadzą. Nie tak, bo za dużo mi hajsu to pochłonie. Trzeba tak. O, jest. Ym, okno sobie przeniosę. <laughs> Okno życia, słuchajcie, tylko w tym wypadku zamiast wpychać do środka, to wypycham na zewnątrz, nie? <laughs> Tak, tak działa moje okno życia. Dobra. Teraz trzeba tutaj farbę zeskrobać.
Pięknie. Okej. Przemalować tą farbę, którą zeskrobałam, teraz nakładam z powrotem, tylko że słuchajcie, na inną część domu. Także idealnie. Tadam! <laughs> Usuń. Nie, nie mogę usunąć podłogi pod łóżkiem, bo y, wtedy simowie będą się pcha, tam pruć, że pokój jest nieskończony i będzie im nastrój spadał i tak dalej. To, to nie te części Simsów, gdzie te, że te rzeczy nie miały znaczenia. Niestety tutaj mają znaczenie. Albo stety, bo to dodaje jakąś tam y, chociaż odrobinkę realizmu i sensowności tej gry. O, i tutaj mamy już pokój gotowy. Tadam! Teraz go trzeba troszkę tylko pomalować i pożyczyć drzwi. No i oczywiście spanko dla moich cudownych piesków pracujących. Nie to co benczarty, które nic nie robią. Proszę bardzo. I coś tu była, kosteczka była. Ale ja nie wiem, czy jak ja tą kosteczkę tu położę, to czy później będę mogła z każdej strony do łóżeczka iść. No ale to się okaże. Okej. To teraz tak, to można usunąć. Cudowny dywan. Perfekt. Teraz trzeba przestawić pokój dzieci. Chociaż zastanawiam się, czy pomiędzy swoim pokojem a pokojem dziećmi, dziećmi, dzieci nie zrobić łazienki, takiej, wiecie, turbo wspólnej. Żeby nie trzeba było tak w tą stronę tak chodzić, tylko żeby ona była tak gdzieś w tym miejscu i wtedy ta przestrzeń się tak bardziej wydzieli sensownie. Pod łóżkiem nie ma kawałka podłogi. <gasps> Racja. A dziękuję. Czatki jak zawsze czujne. Dobra, to ja bym tutaj ten kibel wstawiła. Także ym, to zeskrobię jeszcze farbę stąd. I wezmę tak. Czy ja to kupiłam za jeden, a sprzedaję to za siedemdziesiąt? Siema Ares! Twoje zdrówko również. Witaj kochana cesarzowo i wierne czatełki. Dziś jestem na imprezie, więc wysyłam pieniądz. <laughs> Zawsze pamiętam o cesarzowej. Dziękuję ci i cieszę się, że o mnie zawsze pamiętasz. Um, imprezuj. Miłej imprezy, Aresku, baw się dobrze. Niech będzie cudownie.
To jest naprawdę piękny dom z sercem i ze wszystkim, także wiecie. I z predyspozycjami jak Warszawa. Dobra, to ja to okno pożyczę, bo jeszcze się może przydać. To się może przydać, bo jeszcze będą bęczarty dodatkowe. Właśnie, i w końcu mogłabym tutaj jakieś miski w jakieś takie honorowe miejsca postawić, a nie tak z dziećmi. Co to w ogóle jest, żeby dzieci, znaczy żeby psy musiały z dziećmi jeść? Biedne psy. Biznes będzie na gargulcach przedni, oczywiście, że tak. No dobra, drzwi się jeszcze przydadzą, to nie będę ich kasować. Muszę je gdzieś przestawić chwilowo. O, tutaj. <laughs> Okej. Trzeba sprzedać ściany. Jaki januszizm, ja nie wierzę, po prostu kiedy ostatnio... O nie, o nie, o nie, nie, o nie, nie, czy ja se z farbą to sprzedałam? Oczywiście, że tak. Nie ma tak dobrze. Już. O. Perfekt. Dobrze, to tutaj trzeba zrobić ten taki y, hiperkibel. I twoje zdrówko również, Aresie. Dobrze. Hiperkibel na dwie wanny, albo jedną wannę, dwa prysznice i dwa kible. Ja wiem, że z całego domu farba poszła, bo to i tak wszystko będziemy przestawiać, więc na dobrą sprawę wszystko jest okej. To tak, to ja sobie tutaj, słuchajcie, tak zaplanuję mądrze. Proszę dać mi wannę. O, w ten sposób. Proszę się nie obracać wanną. <laughs> Tak, cała cebula ze mnie wyjdzie w tym momencie. Dobra, i tutaj jest tak, znaczy tutaj się tak odgrodzi, jak było w tym miejscu, tylko zastanawiam się, a nie, to, to jak tutaj był jeden łuk, to nie będę marnować hajsu, to po prostu jeszcze jeden łuk wstawię i o, tak, tak, o tak, dobra. To tak też zostawimy to w ten sposób. Mm. Okej. Tak. I tą żarówkę idealnie w to miejsce. Może sobie w końcu kibel przemaluję, żeby teraz było tak fancy. Tak, i tutaj się zrobi natryski jak w akademiku i zlew. Jeden zlew im wystarczy, bo to i tak nikt z tego nie korzysta. O, taki z lusterkiem.
Chociaż tutaj, słuchajcie, mogłabym dopuścić trochę światła. <laughs> Tak, jak zbudować zajebisty dom za trzy tysiące tutorial. Ale ty się, Mares, śmiej, my tutaj wszystko, cały biznes żeśmy ogarnęli za te dwadzieścia klocków. Jeszcze w tym wszystkim przecież była działka. Także ja mogę robić tutoriale, jak zbudować zarąbisty dom w Simsach za pięćset. <laughs> I to się uda. To, to zrobimy jakąś taką półściankę, żeby tak było, wiecie, bardziej glamour. Tylko żebym zrobiła ciemną, żeby nie było na niej syfu widać. O! Tadam! No i pamiętajcie, że ja mam w domu dzieci, więc tutaj, żeby tak te dzieci biedne tą gołą dupą w tej łazience nie świeciły jednak. Bo jeszcze mnie pozwą jakieś tam stręczycielstwo, czy inne takie, że dziećmi handluje i później będzie przykro. I opieka społeczna gotowa. Chociaż wiecie, jak ja to mogłam rozwiązać? Te prysznice mogłam tutaj, tu dać kible. No bo teraz tych kibli nie będę miała za bardzo jak wsadzić, żeby to miało ręce i nogi. O tych kibli tych. Bo one są aż na trzy. Chyba że jedny, jeden postawię tak, a drugi naprzeciwko. I też będzie. No ja wiem, że w końcu patola, ale wiecie, pomimo wszystko, pomimo wszystko, pasuje się jakoś zachować jeszcze. A to, to czekajcie, ja mam taki plan. Żeby jednak tą żarówkę przestawić tutaj, to wejście dać tutaj i wtedy te kibelki, moi drodzy, można dać tak. Znaczy tylko, że w tą drugą stronę, nie? Muszę sobie ścianę dobudować, bo się ich nie da obrócić. Nie tym! Co ja jakieś kwiotki będę tutaj... O! To bym nawet trzy mogła zrobić. Bo w końcu tutaj jest parcela publiczna. Znaczy właściwie to dom publiczny. <laughs> Więc na dobrą sprawę to się przyda więcej kibli i, i wszystkiego. O! O, ja mam z modów takie wieśniackie zewnętrzne to i toje. Jak chcesz, to ci mogę podesłać. Poproszę, Mares. Będę bardzo wdzięczna. Dobra? Jest moc? Jest. I hajsu zaczyna brakować, nie wierzę. <laughs> No musiała coś zorganizować. Albo drugą randkę z Maćkiem, może znowu przyniesie mi prezenty. Normalny penthouse, wiadomo. I teraz patrzajcie, i to zrobię tak. Nie wierzę. Dupę mi tu wsadził i ja teraz nie mogę tego przeogarnąć.
No i co teraz? Co za koleś? Podejrzewam, że tutaj jest napisane, y, jaki to jest język. Twitch Games it's y, Polish. No to, że tak powiem, czytelki. Mowę obiec on. No i perfekt. Idź mnie stąd, dziadzie. A tu kible buduję. Chyba że zrobię taką, patrzcie, Januszową. A? Jaki fancy kibel? <laughs> Powiedzcie, że jesteście ze mnie dumni. Pokój dzieci w kiblu. Nie, pokój dzieci będzie obok kibla. No i super. Moje boskie moce dokonują e, pokoju dla dzieci i em, kibelków tutaj. Chyba żebym jednak zrobiła takie ucięte i tutaj bym sobie już pokój zaczęła budować. No ale to się zaraz rozkmini wszystko. Na razie muszę pożyczyć stąd tą farbę. I położyć ją tutaj. Chociaż nie, mogłabym jakieś takie tanie kafle tutaj rąbnąć. <laughs> Tak, biznes jak u prywaciorza. Damy radę. Twoje zdrówko również, bigosiku. E, długopisiku. Boskie skosy, no wiadomo, proszę was. Też uważam, że najlepiej postawić wychodek, ale to nie mamy hajsu na to, moi drodzy. Jesteśmy za biedni. Dobra, miałam walnąć jakieś kafle najtańsze, jak w psychiatryku. Za cztery? Nie ma tańszych? Sześć? Za kawałek kafla? <gasps> Takie piękne, boskie różowe. O, te są piękne za dwa. Nie, no te za dwa są ekstra. Bierzemy te za dwa. <gasps> Zemsta pleśni. Bardzo mi się to podoba. <laughs> Perfekt. O, znalazłam kafle dla siebie. To chwila, bo tu tutaj damy trochę inny design. O! No po prostu mistrzostwo. Są kafle za dwa. Chciałam, mam. To teraz na podłogę musimy znaleźć takie adekwatne.
Za trzy? Za drogie. Ale chyba nie ma taniej, bo to już są takie obrzygane na maksa, słuchajcie. Te też są za trzy. Trzy, trzy. O, jest! No, proszę was! Te są za trzy, te są za dwa. A tutaj jest <laughs> fungus wrzął. Nie, no, nazwa piękna. Bierzemy. No i ja bym korzystała, słuchajcie. Ja bym korzystała. Teraz trzeba um, światło wstawić do tego wszystkiego jakieś. Czy ja tutaj miałam jakieś światełka? Jest, jedna lampka. Przydałoby się więcej troszeczkę. To czekajcie, bo te gargulce były najtańsze, to ja te gargulce tutaj dam. O, proszę. Ej, wyczaicie takiego gargulca <laughs> mieć nad sobą, jak lejecie? <laughs> Per... A! Nie tak. Tą żarówkę chciałam. O, proszę. A, bo miałam hajsu narobić. To kosztuje jeden, ale sprzedaję za siedem... Też za jeden. To jak mi się to w tamte udało za siedemdziesiąt sprzedać? Może dlatego, że już używane były. Siema, Daniel. Tak wygląda każdy kipelek. No tak, jak się wchodzi na stację benzynową. Zgadzam się z tobą. Jak najbardziej. Dobrze. E, to teraz muszę sprzedać te ściany, żeby móc je postawić ponownie e, dla dzieci w pokoju. Za blisko Sima. No proszę was. <laughs> Tak, jak się obe-, op-, oprę o ścianę, to mi ręka uschnie. Dokładnie. No dobrze, to patrzcie, nawet zostało miejsce. To ja zrobię tak. Jedno dla dzieci, a drugie dla kotów. Co prawda ja nie mam kotów, ale mam dzieci. Może dzieci mogą do kuwety robić, to zaraz przetestujemy. Różową, żeby było ładnie. No, i jest buena.
E, pozdrawiamy Livmat bardzo serdecznie. Okej, dziewictwo oddane. Mogę słać pieniądze. Pozdrawiam moją boginię i was, szanowne pachoły. Cieszymy się, Livmat, że mogłaś oddać swoje dziewictwo. Mam nadzieję, że dostałaś za nie tyle pieniędzy, że ustawiłaś się do końca życia. Aczkolwiek trzeba było je, wiesz, oddać z miłości, a potem dawać yy, za hajs. Um, I wszystkim wciskać, że jesteś dziewicą. To, to by się najlepiej sprawdziło. Także <laughs> Livmat, dziękuję Ci za wsparcie, buzi dla Ciebie i złoty kibel na czacie. A Palpatine utracił dziewictwo, <laughs> ku mojemu zdziwieniu. Dobra. A tutaj co było? A bo tutaj jeszcze mogę całe to rozwalić przecież. A tak mogę to sprzedać? Nie mogę, bo Sim tam stoi. Już nie będę drugi raz kodu wpisać. E, Liv to chyba... Livmat to chyba chłopak jest. Livmat, przyznaj się do swojej pci. Zobaczymy, czym się tani... A, jednak w, w każdy sposób po jeden. Dobra. To już mamy turbo kible. Um, I został nam tylko pokój dla dzieci do urządzenia. Gdzieś tutaj. Dla wszystkich razem. Chociaż myślałam, żeby te starsze z tymi mniejszymi oddzielić, bo te starsze to się jeszcze na coś przydają, więc dobrze by im było dać się wyspać. A te małe to wiadomo. Do zmielenia. Gdzie Palpatine jest sexy? Brałabyś, ty masz jakąś geriatriofilię? <laughs> Roxy, proszę cię. Palpatine jest obrzydliwy. Obleśny. A idź, aż mam ciarki na plecach, proszę cię. A, wybacz, Danionku. Rzeczywiście, żeby mieć płeć, to trzeba ją najpierw określić. Masz rację. Oj, raz w dupę to nie gej. <laughs> A, mądrości zabracze. Masz rację, raz w dupę to nie gej, niczym się nie przejmuj. A zresztą nawet jeśli gej, to co z tego? Dziękuję, Maresku, na pewno zainstaluję. Zwłaszcza jak przetestowałeś i jesteś pewien, że to działa. To czekajcie, ja przestawię te drzwi jednak. O, w ten sposób to zrobię. Nic się nie może zmarnować. Żadna przestrzeń. I już nie będzie fancy skosów. Chociaż czekajcie. Może to w ten sposób jednak rozwiążę, żeby było tak przestrzennie. Ja nie lubię strasznie, jak jest w Simsach tak ciasno. I nie lubię stawiać drzwi na rogach, ale tutaj się inaczej nie sprawdzi.
O. I tutaj sobie do... Albo nie. Albo nie, o tak. Tak będzie dobrze. Dobrze i lepiej. Chociaż mogłam zostawić ten skos. Tak, Młocia tak tylko przy Nightwish mówi. No, no. <laughs> Proszę nie zdradzać moich sekretów. Tak zostawię. To i tak będzie brzydkie, i tak będzie brzydkie, a tutaj będzie już można pokój zacząć jakoś coś modelować, robić, budować. I się przestrzeni trochę zaoszczędzi. Dobra, to tu śpią dzieciaki. One tutaj mają swój azyl, bo one mogą zarabiać pieniądze. Więc te dzieci, które mogą zarabiać pieniądze, oczywiście też dostaną po swoim gargulcu prywatnym, żeby miały światełko. Proszę bardzo. I wstawi im się może po biurku? Czy to już będzie za, za dużo? Nie masz podłogi pod wanną. O, racja, dziękuję. To nie jest podłoga, Młociu. To jest podłoga. O. Siema, Queen Moonlight. <laughs> Azyl wersja A H S. Wszystko jest dobrze. Bo jakbym mi tutaj wstawiła tak po, po biureczku w tym miejscu, to mogłyby sobie tutaj spokojnie też lekcje odrabiać. Jeden stół w kuchni wystarczy. No ale to będę musiała wtedy też kuchnię powiększyć. Z drugiej strony racja, mogą odrabiać w kuchni. No ale tam im gra muzyka, jest impreza, to <laughs> już w ogóle. Ale damy radę, nie ma co przepłacać, rzeczywiście dzieciaki się nauczą żyć, no, w swoim tutaj małym, pięknym azylu. To zrobimy tak. Tak i tak. Słuchajcie, taki um, naprawdę bardzo azyl, nie? Żeby im te mniejsze dzieci nie płakały. O! I tutaj będą drzwi i one się mogą zamknąć i mają święty spokój. Proszę. <laughs> Chociaż, bo tam niektóre dzieci podrosną i wtedy będzie już w ogóle kosmos. Roxy, twoje zdrówko również. Palpatine jest sexy, przypomina mi mojego chłopaka, tylko bez brody. Najlepsze jest to, że mój chłopak mając trzydzieści lat, na badaniach wyszło mu, że ma biologiczny wiek trzynastu lat. Ale jak? Jak z takimi zmarchami, czerwonymi oczami i trupim wyglądem można mieć trzydzieści lat i wyglądać na trzynaście? Czy nasza burdel mama ma czwórkę gówniaków? Ma.
Kibel obok, obok burdello, no a jak? Dobrze, i teraz trzeba dzieciom pomalować ścianę. W azylu. One tutaj muszą się wysypiać, nie jest tak, że tutaj dzieci młodsze będą im wyć. Gdzie jest jakaś farba? Okładzina. Różne parcele, co? Panele, kafelki. Aha, bo tutaj są tapety, nie ma farby, farby. To trzeba znaleźć najtańszą farbę. Za siedem, za siedem. O, tu za cztery. A ja bym chciała farbę za dwa. Dzieci nie będą mieszkać w psychiatryku, bo one muszą zarabiać pieniądze. Dobra, tu jest za trzy, za trzy, to jest, zbliżamy się do jakichś sensownych cen. O, jest za jeden. No i perfekt. To jest jakiś styl plażowy, to nie. No to już, za jeden robimy. No i jak macie, mają ślicznie, patrzajcie. Dobra, i jakiś dywan za jeden by się przydał. Za dwa, za dwa, za dwa. O! Jest! No i buena. I oddam im okno, bo przecież miałam ich okno gdzieś tutaj jedno. Jak chcesz, to mam płatne kible z modów, mogę ci przesłać. Nie no, tutaj już płacą za wejście na parcelę, Mares. To już mają w bilecie. Tak, brakuje tu tylko gro- glory hallów. Dobra. Gdzieś miałam te łóżeczka. O nie, ja sprzedałam te łóżeczka. Co ja poczyniłam? Mnie obś... Orety. No nic, to dzieci będą musiały spać na podłodze. <laughs> Ale to nic. Dobra, to to damy tutaj. Jeszcze karmnik dla dzieci. Jeden karmnik dla dzieci i drugi karmnik dla dzieci. Dobra. I poduszeczka na jedno dziecko. A! I na drugie dziecko. No i jest nawet w miarę przejście, więc to, to teraz pociągnę w ten sposób i tak i będzie idealnie. A tutaj się wstawi łóżeczka, które później przerobi się na normalne łóżka.
Ojej, dach jeszcze, racja. <laughs> O, chwila. I kuchenka. Bo, że tak to ujmę, tu składniki, a tutaj kuchenka i recycling, nie? Wszystko się zgadza. Dobra. To jeszcze muszę im postawić dachy. Okej. I, um, i ściany tutaj. I łóżeczka. Dobranoc, Sandy, śpij dobrze. A czy jak postawisz te łóżka w inną stronę, to nie zaoszczędzisz na ścianach? Nie do końca wiem jak, bo to i tak trzeba je obudować, żeby one się tutaj mogły zamykać. Kuruj się, Sandy, śpij dobrze, odpoczywaj. Tak, dla oszczędności pralkę w kuchni, ale tutaj w, w tej części nie ma pralek. Więc tego. A właśnie i dach trzeba, stary dach unicestwić i położyć nowy. To wszystko są hajsy, koszty. Czy on mi nie oddał pieniędzy za dachy? O nie, tak się bawić nie będziemy. Nie oddał mi hajsu za dachy, przecież to za pieniądze kładłam, halo! Co tu się dzieje? Proszę mi oddać pieniądze za dach. No nie! Gdzie są moje pieniądze za dach? Tylko rodzaje dachów są darmowe. Ale dachy darmowe nie są. Tak czy inaczej na razie muszę te burdello bum bum na chwilę otworzyć, bo nie mam już pieniędzy. Otwórz lokal. Całe szczęście jest wiosna. <laughs> Tak. Gdzie są moje pieniądze za dach?